Witajcie w kolejnym filmie. Zastanawiasz się, który palnik wybrać do swojego urządzenia? W tym odcinku pokażę, czym charakteryzują się palniki dostępne w urządzeniach marki KOTŁOSPAW. Zapraszam do oglądania. Palnik REVO, obrotowy, samoczyszczący. Dostępny w kotłach od mocy dwunastu do trzydziestu kilowatów. Wyposażony w wsypokominek z klapką zapobiegającą cofnięciu się płomienia, napęd hybrydowy, zintegrowany podajnik wewnętrzny z wentylatorem w celu zmniejszenia zużycia energii. Prosta w wymianie zapalarka stalowa i solidne złącze elektryczne. Wytrzymała komora paleniskowa wykonana ze stopu wysokochromowego. Wewnątrz komory łopatki kierujące powietrze precyzyjnie i kierunkowo do komory spalania. Po szczegółową specyfikację zapraszam na naszą stronę. Cześć!